Cześć, mam na imię Maria. W tym filmie chcę podzielić się moimi doświadczeniami z używania Skinatrin w ciągu miesiąca i mam nadzieję, że pomoże Ci to zdecydować, czy warto go kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić Skinatrin, bądź bardzo ostrożny ze stroną internetową produktu, ponieważ w internecie jest wielu oszustów sprzedających kopie i podróbki produktu. Aby Ci pomóc, zostawię oficjalną stronę Skinatrin poniżej w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. Tak więc zdecydowałem się kupić Skinatrin, ponieważ miałem do czynienia z rodzajem grzyba między palcami u nóg, który bardzo się rozprzestrzeniał i zamieniał w rany, które były bardzo trudne do wyleczenia. Czułem się już naprawdę źle, ponieważ estetycznie wyglądało to naprawdę źle, brzydki wygląd, więc postanowiłem spróbować i zasadniczo Skinatrin zawiera wiele witamin i innych związków, które służą do leczenia zdrowia naszych stóp, dba o skórę i poprawia wygląd, niszczy wszelkiego rodzaju grzyby, niszczy infekcje, oczyszcza krew i eliminuje kaszel. A to znacznie poprawiło moją pewność siebie w najzwyklejszych chwilach mojego dnia. Stosując Skinatrin już w drugim tygodniu poczułem się lepiej, a w niecały miesiąc byłem już wyleczony, co sprawiło, że byłem bardzo szczęśliwy i zadowolony z moich wyników. Była to najlepsza inwestycja, jaką poczyniłem w moje zdrowie. Byłem bardzo niezdecydowany co do zakupu Skinatrin, ale kiedy wszedłem na stronę, zobaczyłem, że ponad 20 tysięcy osób stosowało Skinatrin, a wyniki były dość niezwykłe, więc pomyślałem, że to może zadziałać również w moim przypadku. To, co naprawdę spodobało mi się w Skinatrin, to fakt, że jest on w 100% naturalny i bardzo prosty w użyciu. Dzięki prawidłowemu stosowaniu będziesz w stanie wyeliminować wszelkiego rodzaju grzyby i pasożyty na skórze, a także zwiększyć pewność siebie i dobre samopoczucie, co poprawi Twoje codzienne zadania, pracę i zabawę z rodziną. Przyznaję, że korzyści kosztowe są bardzo dobre, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia. Występowanie grzyba na skórze stóp nie ma związku z wiekiem, więc naszym obowiązkiem jest dołożenie wszelkich starań, aby utrzymać pielęgnację poprzez nawilżanie, stosowanie olejków i balsamów do stóp i dłoni oraz dobre odżywianie. Spędziłam miesiące z tym problemem i skończyłam pozbawiając się wielu dobrych chwil, ponieważ zawsze wstydziłam się swoich stóp. Teraz, po zakończeniu kuracji Skinatrin, czuję się znacznie lepiej i jestem zadowolona z rezultatów w moim nowym życiu. Skinatrin jest tak dobry i udowodniono klinicznie, że działa bez względu na stan zdrowia lub stopień nasilenia problemu. Tylko ci, którzy przez to przeszli, wiedzą, jakie to straszne, a ja bardzo martwiłam się tym moim problemem, budziłam się rano bardzo smutna, byłam rozczarowana. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewien, że nie miałbym pieniędzy na leczenie lub operację, ale dzięki Skinatrin wszystko jest teraz w porządku, a moja rutyna jest znacznie lżejsza i bardziej satysfakcjonująca.
Bądź ostrożny z tym, co mówią tutaj w internecie na temat Skinatrin, mówiąc, że będziesz miał wyniki bardzo szybko, podczas gdy w rzeczywistości zależy to od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą potrzebować więcej czasu, aby zobaczyć wyniki, to znaczy, że nie dzieje się to cudownie, musisz zrobić właściwą kurację przez co najmniej miesiąc, aby mieć wyraźne wyniki. Ale ostrzegam, bądź bardzo ostrożny z oszustami w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty ze zmienionymi formułami, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić Twojemu zdrowiu. Zostawię oficjalną stronę Skinatrin poniżej w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że pomogłem tym filmem. A jeśli pomógł Ci zostawić polubienie i podzielić się z kimś, kto chce poprawić zdrowie swoich stóp za pomocą naturalnego oleju, uścisnąć.